Teraz pójdziemy sobie na dział damski, bo tam potrafią kryć się prawdziwe smaczki, kolory, wzory, jakieś esy, floresy. Jeśli chodzi o artystyczne klimaty, no to przecież nikt tego nie sprawdza, czy to jest damskie, czy męskie. To może być trochę za duże, nawet trochę za małe. To przede wszystkim ma działać, to ma śpiewać, jestem wyjątkowy. Bo gdybym miał ubierać kogoś do biura, na randkę, no to ja muszę uważać, żeby nie przesadzić. A tu? Stary, przesadzaj. O to właśnie chodzi. Właśnie po to tutaj przyszliśmy, czyli kolory, wzory, esy, floresy, takie luźne pantalony. To będzie fajnie wyglądało. O, to jest dobre. To są pierwsze skrzypce. Do tego dobieramy całą resztę w basicu i to jest aktor głównego planu. Na klipie to będzie świetnie wyglądało, bo są mocne bloki kolorystyczne. Szkoda, że sieciowa, no ale gdzieś na klipach tego nie widać.
No i mamy potwierdzenie, dział damski to jest to.
Okej, to jest mocny kandydat. No wzór jest po prostu perfekcyjny. Tygrysy i jeszcze Ed Hardy. To jest naprawdę żarta marka, zwłaszcza teraz. No i też fajna historia za tym stoi, bo ten gość był tatuażystą. Najfajniejsze są te rzeczy Eda Hardy'ego vintage'owe z lat 90. Tam jest poezja, tam się dzieje. To są tatuaże na t-shircie, to są dzieła sztuki. Te spodnie to samograj. One robią robotę, one niczego nie potrzebują, one same przez siebie działają. Sleepwear jeszcze w ogóle, to jest część od piżamy. Czy można lepiej? Artysta na scenie, w piżamie? Ja nie potrzebuję więcej argumentów. Okej, może jeszcze ten jeden, że jest po prostu lekki, a dzisiaj cena za kilogram. Jeśli mam zdecydować to czy to, to wybór jest prosty. <laughs> To po prostu zostaje, a to wychodzi z nami.
1-0 dla Przemka, ale to jeszcze nie koniec poszukiwań.
Okej, dobra. No kusi. Polo Ralph Lauren, legitny, jeszcze z vintage'ową metką, w dobrym stanie. No będzie mi się śniła po nocy, jak ją tu zostawię. Dobra, zrobimy tak, ja ją wezmę, rzucę na wagę, no i waga mi powie prawdę, czy ją brać, czy nie.
Chyba serce lumpiarza takiej okazji nie przepuści.